Dżem dobry, dżem dobry. Jesteśmy nad jeziorem Swadąg. I tutaj będziemy prowadzić pierwsze poszukiwania z kamerą. Zobaczymy, co tu się uda znaleźć. No, mamy jakiś pierwszy sygnał. Cudów się nie spodziewam, bo dzisiaj tylko w woderach na podwórku mamy już parę stopni. No ale zobaczymy, co się uda znaleźć. A może jakieś ciekawostki wpadną. Ogólnie to zaczynam nagrywać w ten sposób, bo mnie ktoś o to poprosił. Pozdrowienia, a może poprosił to złe słowo, bardziej zaproponował, że będzie to miał fajny odbiór. Także pozdrowienia dla tej osoby. O ile ogląda oczywiście, bo może powiedziała, że ma zacząć nagrywać, a nie będzie oglądać. No ale jeśli, to pozdrowienia, dzięki za pomysł i zobaczymy, jak to pójdzie. No. To nasz pierwszy sygnał i pierwszy fant to kawałek drutu. I tak to właśnie jest z tymi poszukiwaniami. Możesz godzinami łazić i nic nie znaleźć, a możesz wejść na 3 minuty i od razu srebro wpada. Dobra, chyba nie ma sensu nagrywać tego wszystkiego, będę się włączał, jak coś ciekawego wpadnie. No i mamy kolejne znalezisko. <laughs> Już je widać, to jest niesamowite, że one leżą w wodzie i nikt na nie nie staje, nie? Ale zawsze jedno mniej. Ciekawy sygnał też był, bo na jakiś... A tu jeszcze coś leży. Tu już chyba gdzieś nie. Jakieś żelazo. Ale blisko brzegu leży. To je wyciągniemy.
No, kawałek, kolejny kawałek jakiegoś gwoździa. Tak sobie kopię za sygnałem. I to jest druga zmora kąpielisk polskich. Szkło. To mi wychodzi przypadkiem oczywiście, bo wykrywacz wiadomo, że tego nie wykrywa. Ale przy okazji wyciąga się naprawdę olbrzymie ilości szkła, nie? I to wcale nie leży głęboko. A ja wam powiem, że tu <laughs> nic nie ma, nie? Sam złom. Jestem zmarznięty, mokry. Ale fakt, że szczęśliwy. Lubię to. Natomiast chyba zaraz będziemy kończyć. O, kolejny gwóźdź. Tylko tym częstuje mnie to kąpielisko. Natomiast zaraz chyba będziemy kończyć, bo piździ. Po prostu piździ.
Na koniec wpadł nam... Nagrywam. Na koniec wpadł jakiś kawałek biżuterii. Nie sądzę, żeby to było złoto, ale wszystko możliwe. Ale ładne. No dobra. Na koniec dało nam czymś ładnym. A teraz czas się zbierać stąd, bo zaraz zamarzę. Powiem wam szczerze, że pomimo woderów jest niezła piździowa. Mam sobie grube spodnie i tak jest mi zimno. Już wychodziłem i stwierdziłem, że jeszcze jeden sygnał. I przy samym tutaj, gdzie się przebierałem, w sensie gdzie rzeczy zostawiłem. Widzicie? Dosłownie przy samym wyjściu. Pocisk. No ciekawa militarka nam wpadła na koniec. Jak on się tu znalazł? No ewidentnie nie trafił w to, w co miał trafić. Miejmy tylko nadzieję, że to nie miał być człowiek. Chociaż może w 44. No dobra, to by było tyle. W zdjęciu będziecie mieli podsumowanie. Czas mi się zbierać.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar.